List świętego Pawła Apostoła do Kolosensów, rozdział pierwszy. Paweł, apostoł Jezusa Chrystusa przez wolę Bożą i Tymoteusz brat. Tym, którzy są w Kolosie, świętym i wiernym braciom w Chrystusie Jezusie. Łaska wam i pokój niech będzie od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Dziękujemy Bogu i Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa, zawsze modląc się za was, usłyszawszy o wierze waszej w Chrystusie Jezusie i o miłości przeciwko wszystkim świętym. Dla nadziei onej wam odłożonej w niebiesiech, o którejście przedtem słyszeli przez słowo prawdy, to jest Ewangelii, która przyszła do was jako i na wszystek świat i przynosi owoc jako i u was, od onego dnia, któregoście usłyszeli i poznali łaskę Bożą w prawdzie. Jakoście się też nauczyli od Epafry, miłego współsługi naszego, który jest wiernym sługą Chrystusowym dla was, który też oznajmił nam miłość waszą w duchu. Dlatego i my od onego dnia, któregośmy to usłyszeli, nie przestajemy się za was modlić i prosić, abyście byli napełnieni znajomością woli Jego we wszelkiej mądrości i w wyrozumieniu duchownym, abyście chodzili przystojnie przed Panem ku wszelkiemu Jego upodobaniu, w każdym uczynku dobrym owoc przynosząc i rosnąc w znajomości Bożej. Wszelką mocą umocnieni będąc, według chwalebnej mocy Jego, ku wszelkiej cierpliwości i nieskwapliwości z radością, dziękując Ojcu, który nas godnymi uczynił, abyśmy byli uczestnikami dziedzictwa świętych w światłości, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego miłego, w którym mamy odkupienie przez krew Jego, to jest odpuszczenie grzechów, który jest obrazem Boga niewidzialnego i pierworodny wszystkich rzeczy stworzonych. Albowiem przezeń stworzone są wszystkie rzeczy, które są na niebie i na ziemi, widzialne i niewidzialne, bądź trony, bądź państwa, bądź księstwa, bądź zwierzchności, wszystko przezeń i dla Niego stworzone jest. A On jest przed wszystkimi i wszystko w Nim stoi.
On też jest głową ciała, to jest Kościoła, który jest początkiem i pierworodnym z umarłych, aby On między wszystkimi przodkował, ponieważ się upodobało Ojcu, aby w Nim wszystka zupełność mieszkała i żeby przezeń z sobą pojednał wszystko, uczyniwszy pokój przez krew krzyża Jego, przezeń mówię, tak to, co jest na ziemi, jako i to, co jest na niebiesiech. I was, którzyście niekiedy byli oddaleni i nieprzyjaciele umysłem w złośliwych uczynkach, teraz też pojednał. Ciałem własnym swoim przez śmierć, aby was wystawił świętymi i niepokalanymi i bez nagany przed obliczem swoim, jeśli tylko trwacie w wierze ugruntowani i utwierdzeni, a nieporuszeni od nadziei Ewangelii, którąście słyszeli, która jest kazana wszelkiemu stworzeniu, które jest pod niebem, której ja, Paweł, stałem się sługą, który się teraz raduję w doległościach moich dla was i dopełniam ostatków ucisków Chrystusowych na ciele moim za ciało Jego, które jest Kościół, któregom się ja stał sługą. List do Kolosensów, rozdział drugi. Albowiem chcę, abyście wiedzieli, jako wielką trudność mam o was i o tych, którzy są w Laodycei i którzykolwiek nie widzieli oblicza mego w ciele, aby pocieszone były serca ich, będąc spojone miłością, a to ku wszelkiemu bogactwu zupełnego i pewnego wyrozumienia, ku poznaniu tajemnicy Boga i Ojca i Chrystusa, w którym skryte są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. A toć mówię, aby was nikt fałszywymi dowodami nie oszukał przez wystawną mowę, bo aczkolwiek nie jestem obecny ciałem, ale duchem jestem z wami, radując się i widząc porządek wasz i utwierdzenie wiary waszej w Chrystusa. Przetoż jakoście przyjęli Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim chodźcie, będąc wkorzenieni i wybudowani na Nim i utwierdzeni w wierze, jakoście się nauczyli, obfitując w niej z dziękowaniem. Patrzcież, żeby was kto sobie w korzyść nie obrócił przez filozofię i przez próżne oszukanie, ucząc według ustawy ludzkiej, według żywiołów świata, a nie według Chrystusa.
Gdyż w Nim mieszka wszystka zupełność bóstwa cieleśnie i jesteście w Nim dopełnieni, który jest głową wszelkiego księstwa i zwierzchności, w którym i obrzezani jesteście obrzezką nie ręką uczynioną, to jest zewlekłszy ciało wszystkich grzechów przez obrzezkę Chrystusową, pogrzebieni z Nim będąc w chrzcie, w którymeście też spojem z Nim wzbudzeni przez wiarę, którą sprawuje Bóg, który go wzbudził od umarłych. I was, gdyście byli umarłymi w grzechach i w nieobrzezce serca waszego, wespół z Nim ożywił, odpuściwszy wam wszystkie grzechy, zmazawszy On, który był przeciwko nam, cyrograf w ustawach zależący, który nam był przeciwny, zniósł go z pośrodku, przybiwszy go do krzyża. I złupiwszy księstwa i mocy, wiódł je na podziw, jawnie triumfując z nich sam przez się. Niechajże was tedy nikt nie sądzi dla pokarmu, albo dla napoju, albo strony święta, albo nowiu miesiąca, albo sabatów, które są cieniem rzeczy przyszłych, ale prawdą jest ciało Chrystusowe. Niechaj was nikt wygranego zakładu nie osądza, który się dobrowolnie w pokorę i w służbę aniołów, których nie widział, wdaje, próżno się nadymając umysłu ciała swego. A nie trzymając się głowy Chrystusa, z którego wszystko ciało przez stawy i związania posiłek biorąc i wespół spojone będąc, rośnie wzrostem Bożym. Jeśliście tedy umarli z Chrystusem żywiołom świata tego, przedże się, jakobyście jeszcze żyli światu, ustawami bawicie? Mówią niektórzy, nie dotykaj się, ani kosztuj, ani ruszaj. Co wszystko kazi się z samym używaniem według przykazań i nauk ludzkich, które mają kształt mądrości w nabożeństwie dobrowolnie obranym i w pokorze i w niefolgowaniu ciału, wszakże nie mają żadnej wagi, tylko do nasycenia ciała służą. List do Kolosensów, rozdział trzeci. A tak jeśliście powstali z Chrystusem, tego, co jest w górze, szukajcie, gdzie Chrystus na prawicy Bożej siedzi. O tym, co jest w górze, myślcie, nie o tym, co jest na ziemi. Albowiem myście umarli i żywot wasz skryty jest z Chrystusem w Bogu. Ale gdy się Chrystus, On żywot nasz, pokaże, wtedy i wy z Nim okażecie się w chwale. Umartwiajcież tedy członki wasze, które są na ziemi, wszeteczeństwo, nieczystość, namiętność, złą pożądliwość i łakomstwo, które jest bałwochwalstwem, dla których rzeczy przychodzi gniew Boży na syny odporne.
w którycheście i wy niekiedy chodzili, gdyście żyli w nich. Lecz teraz złóżcie i wy to wszystko, gniew, zapalczywość, złość, bluźnierstwo i sprośną mowę z ust waszych. Nie kłamcie jedni przeciwko drugim, gdyżeście zewlekli człowieka starego z uczynkami jego i oblekliście nowego, tego, który się odnawia w znajomość podług obrazu tego, który go stworzył. Gdzie nie masz Greka i Żyda, obrzezki i nieobrzezki, cudzoziemca i Tatarzyna, niewolnika i wolnego, ale wszystko i we wszystkich Chrystus. Przetoż przyobleczcie jako wybrani Boży, święci i umiłowani, wnętrzności miłosierdzia, dobrotliwość, pokorę, cichość, cierpliwość, znaszając jedni drugich i odpuszczając sobie wzajemnie, jeśli ma kto przeciw komu skargę, jako i Chrystus odpuścił wam, tak i wy. A nadto wszystko przyobleczcie miłość, która jest związką doskonałości. A pokój Boży niech rząd prowadzi w sercach waszych, do któregoście też powołani w jedno ciało, a bądźcie wdzięcznymi. Słowo Chrystusowe niechaj mieszka w was obficie, ze wszelką mądrością nauczając i napominając samych siebie przez psalmy i hymny i pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając w sercach waszych Panu. A wszystko, cokolwiek czynicie w słowie albo w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując Bogu i Ojcu przezeń. Żony, bądźcie poddane mężom swym, tak jako przystoi w Panu. Mężowie, miłujcie żony wasze, a nie bądźcie surowymi przeciwko nim. Dziadki, posłuszne bądźcie rodzicom we wszystkim, albowiem się to podoba Panu. Ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu dzieci waszych, aby serca nie traciły. Słudzy, posłuszni bądźcie we wszystkim panom cielesnym, nie służąc na oko jako ci, co się ludziom podobać chcą, ale w szczerości serca bojąc się Boga. A wszystko, cokolwiek czynicie, z duszy czyńcie jako Panu, a nie ludziom, wiedząc, iż od Pana weźmiecie zapłatę dziedzictwa, albowiem Panu Chrystusowi służycie. A ten, co krzywdę czyni, odniesie zapłatę ukrzywdzenia, a nie marszci względu na osoby u Boga.
List do Kolosensów, rozdział czwarty. Panowie, sprawiedliwie i słusznie się z sługami obchodźcie, wiedząc, iż i wy Pana macie w niebiesiech. W modlitwach trwajcie, czując w nich z dziękowaniem. Modląc się społecznie i za nami, aby nam Bóg otworzył drzwi słowa, żebyśmy mówili o tajemnicy Chrystusowej, dla której też jestem związany, abym ją objawił, jako mi się godzi mówić. Mądrze chodźcie przed obcymi, czas odkupując. Mowa wasza niech zawsze będzie przyjemna, solą okraszona, abyście wiedzieli, jakobyście każdemu z osobna odpowiedzieć mieli. O wszystkim, co się ze mną dzieje, oznajmi wam Tychikus, miły brat i wierny sługa i współsługa w Panu, którego posłał do was dla tego samego, aby się wywiedział, co się z wami dzieje i pocieszył serca wasze z Onezymem, wiernym a miłym bratem, który jest z was. Ci wam wszystko oznajmią, co się tu dzieje. Pozdrawia was Arystarchus, współwięzień mój, i Marek, siostrzeniec Barnabaszowy, o którym myście wzięli rozkazanie, jeśli by do was przyszedł, przyjmijcież go. I Jezus, którego zowią Justem, którzy są z obrzezki. Ci tylko są pomocnikami moimi w Królestwie Bożem, którzy byli pociechą moją. Pozdrawia was Epafras, który z was jest sługa Chrystusowy, który zawsze bojuje za was w modlitwach, abyście stali doskonałymi i zupełnymi we wszelkiej woli Bożej. Bo mu daję świadectwo, iż gorliwą miłość ma przeciwko wam i przeciwko tym, którzy są w Laodycei i którzy są w Hierapolu. Pozdrawia was Łukasz, lekarz miły, także i Demas. Pozdrówcie braci, którzy są w Laodycei, i Nymfasa i zbór, który jest w domu jego. A gdy ten list u was przeczytany będzie, sprawdźcie to, aby też był w laodycejskim zborze przeczytany, a ten, który jest pisany z Laodycei, i wy też przeczytajcie, a powiedzcie Archipowi: patrzaj na to posługiwanie, któreś przyjął w Panu, abyś je wypełnił. Pozdrowienie ręką moją Pawłową. Pamiętajcie na więzienie moje. Łaska niech będzie z wami. Amen.